W tym nowym 2024 roku czeka nas kolejna dość duża inwestycja drogowa w Dąbrowie, a dokładnie remont drogi wojewódzkiej numer 790 od skrzyżowania z ulicą Koksowniczą do granicy z gminą Łazy, czyli do granicy z Niegowonicami. I oczywiście w ramach tej inwestycji mam nadzieję, że oczywiście ten odcinek, którym teraz jadę, będzie poddany remontowi. Wszak jadę właśnie ulicą, drogą wojewódzką 790 w kierunku Łośnia, właśnie od skrzyżowania z ulicą Koksowniczą. Natomiast tutaj taka niespodzianka, taka ciekawostka bym powiedział, że droga wojewódzka numer 790 ma dwa miejsca, gdzie krzyżuje się ona z ulicą Koksowniczą. Jedno to jest rondo właśnie tutaj w rejonie strefy ekonomicznej na Kazdębiu, a drugie miejsce to jest już w zasadzie w Okradzionowie. Tak więc krzyżuje się w dwóch miejscach, więc ja mam taką nadzieję, że to będzie od tego miejsca, od którego jadę. A dlaczego mam taką nadzieję? A mam taką nadzieję z tego względu, że ten odcinek łosieński, a więc przebiegający przez Łosień, jest bardzo, ale to bardzo zniszczony. Zobaczmy tutaj, w zasadzie są bardzo duże kolejny. Tutaj się bardzo mocno podskakuje, jadąc tędy. Tak więc no tutaj po prostu ten remont jest potrzebny. On jest tutaj po prostu nieunikniony, więc liczę, że to będzie właśnie ten odcinek. Natomiast co w związku z tym? Generalnie jestem ciekaw, czy będą jakieś zmiany organizacji ruchu na poszczególnych skrzyżowaniach. Wszak za mną chociażby skrzyżowanie ów drogi 790 z ulicą Gołonowską. Zresztą teraz też jestem na ulicy Gołonowskiej.
A więc chodzi mi o skrzyżowanie, gdzie jechaliśmy łamanym pierwszeństwem. Ciekawi mnie, czy tam pozostanie wszystko tak, jak jest w tej chwili, czy może będzie zmiana organizacji ruchu poprzez budowę ronda. Ostatnio bardzo, bardzo te ronda w Dąbrowie stały się popularne, więc może i tam zyskamy. Myślę, że ciekawym rozwiązaniem byłaby budowa ronda w tym miejscu, a więc skrzyżowanie z ulicą, chyba to jest Przelotowa. Myślę, że tutaj byłoby to dobre rozwiązanie, gdyby tutaj powstało. No i w zasadzie cały ten odcinek tutaj droga, można powiedzieć, jest dość dobra, jest w stanie dużo lepszym aniżeli ten odcinek choćby ulicy Gołonowskiej i odcinek między Gołonowską a Kazdębiem. Tam jest tragedia w porównaniu do tego miejsca, gdzie w tej chwili jestem. No i tutaj przede mną jest drugie miejsce, gdzie droga 790 ma skrzyżowanie z ulicą Koksowniczą. Tutaj zaraz za łukiem drogi będziemy mieli skrzyżowanie i to jest właśnie to skrzyżowanie. To skrzyżowanie tutaj to jest właśnie drugie skrzyżowanie drogi 790 z ulicą Koksowniczą. No i zobaczmy, tutaj tak naprawdę ta droga no też nie jest jakaś super, ale na pewno jest w lepszym stanie technicznym, aniżeli ten odcinek, o którym jeszcze przed chwilą wspominałem, a więc odcinek w zasadzie od Kazdębia do Łośnia. Natomiast wspominałem o zmianach organizacji ruchu, to osobiście liczę na to i mam ogromną nadzieję, że w tym miejscu, a więc skrzyżowanie Łaskowej, na której jestem, Białej Przemszy, że tutaj powstanie rondo. Tutaj jest skrzyżowanie bardzo niebezpieczne, skrzyżowanie, można powiedzieć, mające swoją rubrykę w policyjnych kronikach. Tutaj jest bardzo dużo wypadków, choć ostatnio o nich mniej się słyszy, ale mam nadzieję, że powstanie tutaj najbezpieczniejsze skrzyżowanie, jakie dotychczas wymyślono, a więc skrzyżowanie o ruchu okrężnym. Natomiast dalej jadąc w kierunku Niegowonic, Ta droga no, wymaga również swoistych napraw, choć odcinek dąbrowski może jeszcze jakiś mega zniszczony nie jest, tak jak chociażby tutaj. Natomiast już tu wjeżdżamy w odcinek taki, który no jest, powiedzmy sobie szczerze, jest ta droga krzywa, więc tutaj łatwo o to, żeby z niej po prostu wypaść.